Dzisiaj chciałbym porozmawiać na temat gry Minecraft w wersji na Xboxa 360. Ponieważ zdarzało mi się grać kiedyś w Minecrafta na PC-cie, swego czasu nawet sporo godzin przy nim spędziłem. Dlatego chciałbym porównać teraz wersję Xboxową do wersji PC-owej. Więc tak, ogólnie gra jest w zasadzie taka sama, czyli otwarty świat, w którym sobie tam zbieramy surowce i budujemy to, co tylko dusza zapragnie. Ale jest wiele różnic w samej rozgrywce, w sterowaniu i w ogóle w budowie tego świata. Więc zacznę od tego, że tak jak wiele osób narzeka, to Minecraft na Xboxa jest niestety, jego świat jest ograniczony. Tak jak Minecraft na PC-cie jest to świat w zasadzie nieskończony, po którym możemy się przemieszczać cały czas w dowolnym kierunku i odkrywać cały czas nowe tereny. Tak niestety na Xboxie jest to ograniczone do iluś tam tych kwadratów, już nie pamiętam dokładnie. W każdym razie przejście tam z jednego końca na drugi, no to jest sprawa kilku minut raptem, więc ten świat jest naprawdę nie jest aż tak ogromny. I tworzy taką właśnie kwadratową wyspę, którą jak mamy mapę, to po prostu możemy przejść od jednego końca do drugiego i nam się na tej mapie zarysuje cały świat gry, akurat wygenerowany. Także świat jest mały. Dla mnie akurat to nie jest wada, ponieważ można sobie lepiej ten świat rozplanować. Nie ma też sytuacji, że się tam zgubimy, więc mi to nie przeszkadza akurat. Więc to jest taka różnica, która no jest minusem, no nie ukrywajmy, ale no nie dla wszystkich, dla mnie nie. Co dalej? Jeśli chodzi o sterowanie, no to na plus muszę powiedzieć, że tutaj jest ułatwienie, bo już nie trzeba się uczyć tych wszystkich receptur. Tak jak na przykład pierwszy raz odpalimy Minecrafta na PC-cie, to się czujemy tak, jakby po prostu ktoś nas wyrzucił na głęboką wodę i w ogóle nie wiemy, o co chodzi. A tutaj wchodzimy sobie w ekran tworzenia, czy tam w tego crafting table'a i nam się wszystko pokazuje, co możemy zrobić, jakie są surowce potrzebne, żeby zrobić daną rzecz. Więc tutaj nie trzeba się uczyć tego na pamięć, więc dla mnie to jest duży plus. I w ogóle wygląd ekwipunku jest fajny, ten w ogóle sposób craftowania jest uproszczony tutaj znacznie, szybszy i w ogóle bardziej mi się podoba niż w wersji PC-owej.
Natomiast samo sterowanie, no niestety, co tu dużo mówić, gra jest, no ma styl taki chodzenia jak FPS-y, czyli chodzimy i celujemy, tak? Więc na PC no oczywiście jest to wygodniejsze, bo jakkolwiek jestem fanem gier konsolowych, tak, no co tu dużo mówić, granie w FPS-y jest zawsze jednak bardziej precyzyjne i wygodniejsze za pomocą klawiatury i myszki. I tak samo jest z Minecraftem. Budowanie tutaj, czy craftowanie, czy cokolwiek na PC jest szybsze i jest bardziej precyzyjne. Tutaj na padzie no to wszystko wolniej się odbywa. Także jeżeli ktoś na przykład na PC był przyzwyczajony, że bardzo szybko coś tam stawiał, jakieś mury czy coś tam, czy szybko craftował, to tutaj wymaga to więcej pracy, więcej cierpliwości. Nie jest to aż tak szybkie. I to chyba tyle. Też ten Minecraft na Xboxie cały czas dostaje kolejne łatki, więc kiedyś tam na przykład jeszcze niedawno nie było w ogóle jedzenia, nie było jakichś tam zaklinania tych stołów czarów i tak dalej, a teraz już w kolejnych łatkach to wyszło, więc gra no, ściga cały czas tą wersję PC-ową z tymi wszystkimi aktualizacjami, więc jest ok. Czy natomiast poleciłbym ją, dla kogo jest ta gra? O, może tak. Czy jeżeli ktoś grał na PC w Minecrafta, spędził dużo czasu, czy jest sens, żeby sięgał po wersję konsolową? Moim zdaniem nie ma sensu, bo ta wersja jednak dla takiego właśnie już zatwardziałego gracza się okaże no taka mniej rozbudowana, niedoskonała, więc i w ogóle no nie ma sensu. Ale jeżeli ktoś nie grał nigdy w wersję PC-ową, no to jak najbardziej może sięgnąć po tego Minecrafta na Xboxa czy po tego na PS3, jeżeli oczywiście ma ochotę grać w takie gry. Ja tą grę mam w zasadzie tylko kolekcjonersko, bo już, jak mówię, grałem na PC-cie. I jakbym miał podsumować, to oczywiście jeśli chodzi o podstawowe tekstur paki, to moim zdaniem gra wygląda lepiej na Xboxie, bardziej kolorowo. No ale oczywiście na PC można, zresztą na Xboxie też, tylko na Xboxie te wszystkie paki to są płatne, a na PC można sobie ściągać różne paczki tekstów za darmo, więc w ogólnym rozrachunku gra dobra dla ludzi, którzy nie grali w nią na PC. Wszyscy inni mogą sobie odpuścić.